Cześć dziewczyny, dzisiaj mam dla Was filmik, w którym pokażę Wam cudowną biżuterię od MoU. Ja na sobie mam od nich naszyjnik, bransoletkę. Ta biżuteria jest typowo kobieca, delikatna, pięknie wygląda, naprawdę zobaczcie, jakie to jest takie cieniutkie, śliczne. I na początku na stronie widziałam, że ta biżuteria jest naprawdę ładna, ale jak przyszła już do mnie, to się zakochałam. Zacznę może od siebie. Dostałam taki przepiękny łańcuszek, jest on mega delikatny. Coś cudownego, naprawdę jestem zakochana w tej biżuterii. Delikatny, typowo kobiecy naszyjnik. Mam też bransoletkę od nich, jest to taka śliczna kokardka. Tutaj mamy też taki listek z napisem MoU. Dostałam dla Was trzy takie zestawy, więc już Wam pokazuję. Pierwszy zestaw mamy oczywiście piękną czarną torebeczkę, do tego jest czarne pudełeczko, naprawdę bardzo porządnie to wygląda. W środku pudełeczka znajduje się bransoletka, ja ich nie będę wyciągać, bo jednak chciałabym, żeby do każdego dotarło tak, jak zostało zapakowane. To jest bransoletka taka jak ten łańcuszek tutaj, więc no jest coś świetnego. Tutaj jest zwykła taka rurka, cieniutki um, łańcuszek, także na pewno taka delikatna bransoletka każdej dziewczynie się spodoba. Drugi zestaw, standardowo torebeczka. W drugim zestawie mamy ten sam łańcuszek, który ja mam na sobie, naprawdę jest świetny, więc cieszę się, że trafi do którejś z Was. Zobaczcie, standardowo rurka. Uważam, że jest to świetny pomysł na prezent. Słuchajcie, tutaj mamy ten łańcuszek y, z rurką, bransoletka i to jest idealny zestaw. Y, Każdej kobiecie na pewno się spodoba, bo jest to delikatne, więc y, drugi zestaw to naszyjnik. Trzeci zestaw, torebeczka i w naszym pudełeczku jest piękna bransoletka z kuleczkami, z takim listkiem, więc naprawdę cudowną mają biżuterię, delikatną, kobiecą, jestem jak najbardziej nią zachwycona. Każdego pudełeczka macie doklejoną taką karteczkę, ona zapobiega matowieniu naszej biżuterii, także nie ściągajcie jej. Jeżeli chcecie zdjąć biżuterię, to na chwilkę odklejcie i z powrotem przyklejcie, bo e, starczy ona na kilka miesięcy i na pewno wasza biżuteria dzięki niej będzie wyglądać o wiele lepiej. Jeżeli jesteście ciekawi, co jeszcze mają w swojej ofercie, to koniecznie zajrzyjcie do mojego opisu, tam się znajduje ich Instagram, Facebook, więc na pewno coś dla siebie znajdziecie. Za chwileczkę powiem Wam zasady konkursu, ale zanim to zrobię, chciałabym Wam powiedzieć, że na hasło Andziaks macie minus piętnaście procent na całą biżuterię z MoU, także świetnie, bo jeżeli nie uda Wam się wygrać tej biżuterii, to będziecie mogły również taniej ją zakupić, także tydzień od tego filmiku jest dostępna biżuteria MoU, minus piętnaście procent taniej na hasło Andziaks. Żeby wziąć udział w konkursie, musicie być oczywiście moimi subskrybentami, musicie polajkować mój fanpage na Facebooku, polajkować fanpage MoU i w komentarzu napisać numerek, która biżuteria Wam się najbardziej spodobała i którą chciałybyście wygrać.
Żeby wziąć udział w konkursie, musicie mieć osiemnaście lat. Jeżeli jeszcze nie macie skończonych osiemnastu lat, to musicie mieć zgodę rodzica i wtedy nie będzie problemu. Jeżeli macie ochotę odwiedzić stronę internetową MoU lub zajrzeć na ich fanpage, koniecznie zajrzyjcie do mojego opisu, znajdują się tam wszystkie linki yy, i na pewno coś wybierzecie dla siebie. Bardzo się cieszę, że mogę Wam właśnie tą biżuterię razem z MoU podarować. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie i e, dziękuję za biżuterię od MoU, bo naprawdę jest cudowna. Jest... Dzisiaj idę na imprezę, na pewno tego nie zdejmę, więc uh! Koniecznie odwiedźcie ich stronę i widzimy się już w kolejnym filmiku. Pa!